Dzień dobry. Proszę Państwa, o Rio Tinto już mówiłem, że Rio Tinto ma problemy. Przez chwilę się wydawało, że mniejsze niż mówili na początku, ale rok zakończył się stratami. W każdym razie w sektorze wydobycia diamentów, dlatego że Rio Tinto tylko w jednym procencie opiera się o diamenty, w związku z tym cała firma mogła zrobić lepszy wynik, natomiast na diamentach przychody spadły o trzydzieści siedem procent. Ta strata bazowa wyniosła sto dwadzieścia siedem milionów dolarów w odniesieniu do zysku z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na poziomie dwudziestu sześciu milionów dolarów. Więc tak nie bardzo jest z czego pokryć te straty na tą chwilę, a na pewno nie z działalności diamentowej, czyli z jakichś innych obszarów będzie trzeba przenieść pieniądze, żeby to wyrównać. Ta nieefektywność wynika z, ze słabszego rynku, z zamknięcia odkrywkowej kopalni A dwadzieścia jeden, czyli pokazywałem to, mówiłem wam o tym, że oni schodzą pod ziemię i mieli najpierw nie schodzić pod ziemię, mieli tylko zamykać kopalnię. Okazało się potem, że jednak, że jednak będą prowadzić te działania, wydobycie głębinowe. Produkcja generalnie w całym roku spadła o siedemnaście procent, to jest też dość dużo, przy czym tutaj tłumaczą się w ten sposób, że tą przerwę spowodowała katastrofa lotnicza, w wyniku której zginęło kilku pracowników. No i stracili też samolot, którymi, którym dowo-, dowozili, czy trudno dowo-, dowodzili, którymi pracownicy dosta-, dostawali się do, do pracy. No generalnie każdy ma tam jakieś wytłumaczenie, niemniej branża diamentowa raczej nie jest na topie na tą chwilę, szczególnie górnictwo diamentowe. Ten kryzys od sprzedawców detalicznych przeniósł się do firm wydobywczych. No i zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijać. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.